Odkrycia z U A M, przeznaczony dla jednostek uniwersytetu, wydziałów, szkół dziedzinowych. Mieliśmy bardzo trudny wybór. Wszystkie siedemnaście projektów było niezwykle wartościowych i niezwykle cennych. Udało nam się wyłonić w sumie pięć projektów. Jeden projekt został laureatem konkursu i cztery zostały wyróżnione. We wszystkich projektach i w każdym z tych projektów znaleźliśmy tę istotę, której poszukiwaliśmy, a mianowicie takiej silnej integracji uniwersytetu ze społecznością lokalną, ze środowiskiem szkół, ale szerzej jeszcze z tym, co dzieje się w naszym mieście, a także w małych miejscowościach w Poznaniu, w Wielkopolsce.
Projekt, który przygotował Wydział Psychologii i Kognitywistyki U A M, polega na tym, żeby z jednej strony podnieść kompetencje społeczne uczniów szkół średnich i podstawowych, które uległy obniżeniu w okresie lockdownów w trakcie pandemii, a z drugiej strony, żeby dostarczyć im wsparcia emocjonalnego, pomóc im radzić sobie ze stresem, pomóc im radzić sobie ze stresami związanymi z nauką szkolną, z egzaminami. I ten projekt będzie realizowany przez studentów dwóch organizacji, Fabryki Młodych Profesjonalistów i organizacji Po Prostu, która działa przy organizacji P S I A P. Te organizacje mają duże doświadczenie w zakresie realizacji warsztatów podnoszących umiejętności psychologiczne i społeczne do radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. Więc wykorzystamy ich potencjał, damy im zasoby ku temu, żeby wyruszyli poza Poznań i odwiedzili mniejsze miejscowości w Wielkopolsce, gdzie takie inicjatywy edukacyjne rzadziej są realizowane niż w Poznaniu.
Konkurs Wybieram U A M był skierowany do uczniów i uczennic szkół podstawowych i ponadpodstawowych i chcieliśmy zobaczyć, jak te osoby wyobrażają sobie naszą uczelnię, jakie mają oczekiwania wobec uczelni, trochę zachęcić do pomyślenia o sobie w roli przyszłego studenta. I otrzymaliśmy bardzo dużo prac artystycznych, zarówno plastycznych, multimedialnych, jak i literackich. I wybraliśmy te, które zarówno zrobiły na nas takie mocne wrażenie artystyczne, ale też takie, które pokazały ideę naszego uniwersytetu jako takiej wspólnoty ludzi, którzy gromadzą się wokół jakichś ważnych celów. Konkurs był organizowany przez zespół U A M dla Najlepszych i przyznaliśmy nagrody w trzech kategoriach.
A wygrałam w kategorii plastycznej. Swoją pracą chciałam przedstawić to, jak U A M potrafi kształtować przyszłość młodych ludzi.
Napisałam esej o tym, że ten nasz Uniwersytet Poznański to miejsce, w którym łączą się różne przeciwieństwa, które mogą razem współżyć i sprawić, że to środowisko staje się takie bardzo kolorowe, rozwijające i staje się miejscem, z którego można czerpać wiele inspiracji na przyszłość.